Taki klimat dzisiaj pochmurnie. Zaczęło padać oczywiście. Jak człowiek chce iść na wykopki, to wiecie jak to jest, nie? Pierwszy sygnał był taki sześćdziesiąt sześć, osiem, siedem. I takie coś, coś miedzianego. Kawałeczek. Później oczywiście wrzucę wam, oczywiście cześć wszystkim. Wrzucę wam taki jak byliśmy, byliśmy wczoraj. Byłem z rodziną, a chwilkę tylko włączyłem wykrywacz dosłownie, nie wiem, na piętnaście minut. Jeszcze szwagier pochodził pierwszy raz na takiej skoszonej łące. Zobaczycie, co tam wyskoczyło. A na razie takie o. Co będzie, to nie wiem. Na razie idę tu.
Mordy niewyjściowe mamy.
Jestem, jestem z rodziną, tutaj z psami jesteśmy.
Rogo jest, ja nie chcę.
Roko, nie? Uśmiechnij się. Taki, na takiej tutaj polanie wykoszonej. I zobaczcie, myślałem, że to jest kapsel od piwa, było sześćdziesiąt sześć. A patrzcie, jaki sygnał. Stara broszka. Stara broszka miedziana. Ale jaja. <laughs> Kurde. Normalnie szok.
Żona będzie miała.
No, ale kurde, ja myślę, że kapsel wykopię.
Mateusz, weź szukaj dalej.
Ale piękne. Super.
Co tam tam trzeba?
Jaka fajna jest zdobiona. O, wariaty tutaj.
Wyczyścisz, będzie lepiej.
Nie strasz mnie, ja nie lubię takich sytuacji.
Tu dwóch kopaczy, dwa dziki. O proszę, Mateusza znaleziska, pierwszy raz z wykrywaczem. Jedziesz, my tu czekamy, bo on powiedział, że co znajdzie, to na pizzę będzie, nie? To albo tu będziemy ze dwa trzy dni, bo z tego to raczej nie da nic, nie?
Tak. Do roboty nie wracam.
Złoto P R L-u. <laughs> To był twój ostatni, nie? No. Ale broszka wpadła, no. Tu też są dwie broszki jeszcze, ale to... <laughs> Zmachałem się, miałem przed chwilą taki głęboki sygnał żelazny, dokopałem się do niego, ale nie chciało mi się to rozkopywać. A teraz takie coś, znaczy chyba pocisk ołowiany chyba, tak mi się wydaje. No co, jakiś ołów, no. Nie no, pocisk chyba nie, a nie wiem. Możliwe. Może jakiś nadzika albo coś było, nie wiem. Teraz coś pięćdziesiąt cztery, pięć, tak. Chyba P R L będzie chyba. Dwójeczka pewnie, tak mi się wydaje. Tak. No. Dobra. Jest to jest. Trochę pada tak leciutko, ciągle idę w tą stronę tu. Tak popaduje, a w lesie to tak nie czuć. Teraz miałem taki dziwny sygnał żelazny i taka żelazna kramerka wyskoczyła. To jest taka jakby od plecaka albo od jakiegoś, chyba od plecaka wojskowego, ale z żelaza. Na to wychodzi. Ale trafiłem teraz na wycinkę.
Kurde, nieźle. Wyjechali tutaj. Tylko za dużo badyli jest. Można by było trochę połazić, ale żeby posprzątali trochę te gałęzie jeszcze. To by była szansa, nie? Zawsze coś tak sobie posprawdzać. O, tu jakie grube sosny. Ja dziękuję. No nic. No dobra, wracam wtedy. Wracam i idę w tą inną ścieżkę. Sygnał teraz taki czterdzieści trzy, pięć, tak, sześć. Zobaczcie, taka malutka kulka ołowiana. Może z jakiegoś muszkietu takiego, albo czarnoprochowca jakiegoś, czy co, nie wiem. Ale powiem wam, że lepiej mi się chodzi na tym, teraz niedawno przyłączyłem na tym yy, pole jeden niż na park dwa. Czy jak to tam jest? Chyba jakoś tak, tak? Się nie mylę. Czy na odwrót, czy to jest park, a to jest pole dwa, park dwa, chyba tak. Na tym pierwszym mi jest najlepiej. I dźwięki są lepsze w słuchawkach i jakoś tak, kurczę, jak mi się wydaje, chyba lepiej ciągnie. Głębiej jakby tak. Przed chwilą był kawałek ołowiu, a teraz taka sztabka czekolady z dziurką. Oreo. <laughs> Milka. Przez chaszcze się przedzierałem. Teraz było coś takiego z gwoździkami. Aluminiowa blaszka, taka jakby jakieś zapięcie od drzwi, coś takiego, nie wiem. I tutaj miałem sygnał taki coś koło trzydziestu. Eee, tu już jest ciemno, wiecie, i to będzie tak ciężko. Słabo widać, kurde, gryzą mnie jakieś już te komary, czy coś gdzieś, coś tu, tu widziałem. O, proszę. Proszę. Wyskoczyła złotówka. Nasza współczesna. Rok. Nie widzę, nie wiem, zobaczymy. Tu jest o wiele ciemniej, telefon trochę to jeszcze rozjaśnia. Yy, nie wiem, nie widzę, który to tam rok jest. dziewięćdziesiąty czwarty chyba, tak? Jak się nie mylę. dziewięćdziesiąty czwarty. Pozdrawiam, rocznik dziewięćdziesiąty czwarty. No, ciemno tu jak nie wiem, a tu już jestem blisko takiego stawiku. Takiego, tu jeszcze chwilę się pokręcę tu. Zmachany jestem. Idę, zrobię jakieś podsumowanie, co tam tych gratów wyszło i, i spadam. Wylądowałem na łące, już mnie jakieś meszki gryzą. Mokry jestem cały, jak nie wiem, kurde, pogoda taka, wiecie. Wszystko mokre, jak się łazi po takich trawach, wszędzie po tych chaszczach. O, tam ktoś przyjechał. I zobaczcie, był sygnał taki pięćdziesiąt parę, koło sześćdziesięciu i tak kopnąłem i tak to zostało na łopacie. Tu widać. Haha, co to jest? Co to będzie? Nasze współczesne? Czy co? Czy P R L jakiś? Nie, wiem co to jest. Pięć Weimarów. Pięć feningów weimarskich, o tak.
Ale to w ogóle nie przypomina złota. O kurde. W ogóle złota to nie przypomina nic. Kompletnie. A kapsli mam dzisiaj tyle nakopane. Nie wiem, który tam będzie rocznik. O to chyba będzie inny niż dwudziesty. trzydziesty czwarty chyba, jak się nie mylę. Później się zobaczy. Ja, już mnie te meszki gryzą. Ale koni nie ma, bo widać jest dużo zielsko. Już długo ich tu musiało nie być. Ale meszki siedzą. Meszki siedzą, czekają na Krzysia, żeby go pogryźć. Dobra, kończę chyba za chwilę. Teraz głęboko, naprawdę. Kawał tego, kawał głębokości oddało. Trochę miedzi. O, proszę. Taka szabelka. No, zawsze trochę miedzi będzie. Ale to jest pogoda dziwna taka, jeny. Całe wakacje chyba będą takie. Te lato jakieś takie. Ale tych muszek nade mną lata, ojej. Szok, szok. Tu sprzęt trochę umyty. Trochę wypukałem w takim fajnym stawiku. Z wodospadem. Nie chce mi się gdzie indziej już zatrzymywać, bo to jest już późno. A ja muszę do pracy się jeszcze, wiadomo, wykąpać tego i, i wieczorem do pracy. Dzisiaj późno jadę. Ech, tu czekoladka jeszcze wpadła przed chwilą, pół podkowy kapsli. Nie będę tego wysypywał, bo jest pół torby, nie? Samych kapsli od piwa. To mnie trochę drażni, nie powiem. No i co, jak, co widać, no. Ołowie. Tu jakaś jeszcze taka dupka wleciała stara, chyba jakaś od jakiejś starszej broni. To nie wiem, to jest coś aluminiowego. Takie, widzicie, to takiego. Przed chwilą to wykopałem na kon- teraz na koniec jeszcze na łące. To wygląda coś takiego jakby jakiś, albo jakaś łyżka z alpaki, kawałek, na to wychodzi. Bo jakiś myślałem, że dzwonek może na początku albo coś, ale nie. Znaczy taki, wiecie, dzwonek do, nie do roweru, tylko taki mały dzwonek taki, ale to chyba nie, to chyba jest raczej jakaś łyżka z alpaki, coś takiego. Takie kolcoki jeszcze wleciały. Jak widać tutaj takie one, to już jakieś takie porozpadane. No i co? To jest mój fan dnia. Ta piątka to jest trochę dziwny rocznik jak tutaj na nasze te tereny, bo to jest trzydziesty szósty. Takie jeszcze chyba nie znalazłem, trzydziesty szósty. Przeważnie dwudziesty czwarty albo piąty. A trzydzieści cztery albo sześć chyba, jak się nie mylę. Nie będę teraz ten. cztery chyba. Nie, sześć. Dobrze myślałem, sześć. Dwójka z P R L-u. siedem dziewięć chyba, tak? Pozdrawiamy. No i złotówka. dziewięćdziesiąty czwarty. No i tyle, zobaczcie. Ta klamerka to mnie dziwi, że ona jest żelazna. Takie zawsze wychodziły aluminiowe. Od y, gazmaski, czy tam od jakichś plecaków tych niemieckich. A to jest metal z żelaza.
Może później takie były, nie wiem. Takie wiecie, o te ołowie różne takie jakieś dziwne. No to ja nie, nie wiem, co to mogło być. To jest coś chyba z mosiądzu, chyba tak myślę. Bo z miedzi raczej nie, raczej z mosiądzu. Coś od czegoś. No. Czekoladka jest. Piękny. Piękny teren, tylko że zachmurzony i już późno się robi. To już jest chyba dziewiętnasta trzydzieści, jak się nie mylę, tak? O, już za dwadzieścia. Prawie za dwadzieścia osiem. No dobra, tyle. No, tak jak widzieliście. Szału nie ma, ale kapsli się nakopałem. Nie wiem, trzydzieści sztuk obstawiam tak około. Ciężko. To jest trochę takie denerwujące czasem. W ogóle jak wejdziesz w takie miejsce, wiecie, gdzie siedzą, gdzie siedzą przez lata i pili na przykład albo coś, nie? To masakra jest. Ale to pokopane, zmachane, kurczę i tego i wszystko, wszystko inne. Dobra, trzymajcie się do następnego. Hej.